Dzień dobry, cześć, hej, z tej strony oczywiście Mikołaj, Mechanika Pojazdowa Handel. Witam wszystkich zainteresowanych tym ogłoszeniem. E, dzisiaj prezentuję Państwu Renault Kadjara z dwa tysiące szesnastego roku. E, samochód z silnikiem benzynowym jeden dwa T C E o mocy stu trzydziestu koni mechanicznych. E, auto oczywiście sprowadzone z Niemiec. Przebieg tego egzemplarza to sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. Na wstępie może troszeczkę o historii samochodu. Jest to nasz prywatny samochód, który służył nam praktycznie przez rok czasu. Nadeszły zmiany, nadeszedł czas na jakieś zmiany, tak więc właśnie ten Renault Kadjar niezwykle zadbany trafia do naszej oferty. Samochód sprowadzony z Niemiec po jakiejś delikatnej kolizji, wypadku, nie wiem jak to tak naprawdę Państwu nazwać. Mamy tutaj wymieniony przedni zderzak oraz przedni grill, polakierowany i to by było na tyle, jeśli chodzi o uszkodzenia, które miały miejsce w tym samochodzie. Maska, lampy, reflektory, wszystko jest z tego samochodu, tak jak przyjechał z Niemiec. Nic więcej tutaj nie trzeba było przy tym samochodzie robić. Tak jak mówiłem, samochód bezawaryjnie służył nam praktycznie rok czasu. Zrobiliśmy nim około dziesięć tysięcy kilometrów. Oczywiście przed sprzedażą teraz, dokładnie wczoraj, wymienione oleje oraz filtry po to, żeby przyszły właściciel już nie musiał tego robić. Mamy swój warsztat, tak więc wychodzimy z takiego założenia, że klient powinien, powinien kupić u nas samochód, który nie będzie wymagał wkładu finansowego. Wracając do Kadjara, samochód bardzo dobrze wyposażony. Mamy tutaj między innymi światła L E D do jazdy dziennej, spryskiwacze reflektorów, halogeny, czujniki parkowania z przodu, jak i z tyłu, siedemnastocalowe alufelgi, elektryczne szyby, elektryczne lusterka, elektrycznie składane lusterka, dużo chromu, zresztą bardzo dobrze się to prezentuje, przyciemnione tylne szyby, tylne światła w technologii L E D-owej, hak, półskórzaną tapicerkę, tempomat, limiter, system Extended Grip, bodajże tak to się nazywa, skórzana kierownica, nawigacja, czujnik deszczu, automatyczne światła. Naprawdę tego wyposażenia jest bardzo dużo. To postaram się pokazać Państwu, gdy będziemy we wnętrzu tego samochodu. Oczywiście prezentacja ma na celu pokazać Państwu samochód z jak najbardziej prawdziwej strony. Na zdjęciach nie wszystko zawsze da się pokazać. Ja też sądzę, że wielu sprzedawców e, często omija właśnie te newralgiczne miejsca w samochodzie, by klient ich nie widział, nie wiadomo dlaczego. Dlatego my wychodzimy już od dawna z taką e, propozycją wideoprezentacji, gdzie Państwo macie wszystko czarno na białym, e, znacie Państwa, Państwo e, niedoskonałości, mankamenty samochodu, po które Państwo przyjeżdżacie E, I myślę, że to właśnie ma sens. Właśnie dlatego jest ta prezentacja. Tutaj sobie zobaczymy każdy element lakierniczy tego samochodu i wszystko zostanie Państwu opowiedziane. Jeśli chodzi o hamulce, bez jakichkolwiek kłopotów. Tarcze, klocki hamulcowe z przodu, jak i z tyłu w bardzo dobrym stanie, nie wymagają oczywiście wymiany. siedemnastocalowe alufelgi bardzo ładnie się prezentują. Na przedniej osi mamy zamontowane nowe opony wielosezonowe. Każdy element blacharski, jak powiedziałem Państwu, zostanie pokazany. Każda jakakolwiek rysa czy wgniecenie zostanie Państwu pokazane, tak żeby Państwo wiedzieli, po co Państwo przyjeżdżają. Z tyłu oczywiście również mamy opony wielosezonowe w bardzo dobrym stanie, tak więc ich nie wymienialiśmy. Tutaj na prawym tylnym błotniku, w takim dosyć praktycznie niewidocznym miejscu, dokładnie tutaj, postaram się to Państwu na wideo pokazać, mamy takie delikatne wgniecenie wielkości dwudziestogroszówki. Takie delikatne wgniecenie ma tutaj miejsce. Samochód e, ma osiem lat, sześćdziesiąt tysięcy kilometrów przebiegu, tak więc takie rzeczy myślę, że są jak najbardziej normalne. Tutaj na tylnym zderzaku delikatne zarysowanie, jak Państwo widzą. E, tak więc wszystko, tak jak Państwo właśnie e, widzą, zostaje Państwu pokazywane od razu przed przyjazdem. Ja nie mam zamiaru, e, nie wiem, tłumaczyć się później, e, czy kogoś w jakiś spo-, sposób próbować oszukać. Jest to samochód używany, musi mieć, nie oszukujmy się, musi on mieć jakieś delikatne ślady e, użytkowania. Jak Państwo widzą, tutaj delikatne zadrapanie na tym tylnym zderzaku. E, oczywiście samochód posiada również bezkluczykowy dostęp, bezkluczykowe odpalanie. Tutaj z tej strony e, nie zauważyłem jakichkolwiek wgnieceń, rys e, czy niedoskonałości, które mogłyby Państwu przeszkodzić, e, bądź po prostu e, denerwować Państwa oczy, bo wiadomo, że też samochód kupuje się e, w głównej części niestety w Polsce e, pod wizualnym aspektem, e, a chodzi oczywiście również o sprawy techniczne. Samochód jest w stu procentach sprawny, e, gotowy do jazdy technicznie bez zarzutów. Oczywiście zgadzam się na sprawdzanie samochodów, czy to w autoryzowanej stacji, czy to na kontroli, na stacji kontroli pojazdów. Nie widzę tutaj żadnych przeszkód. Zresztą nie tylko przy tym samochodzie, przy każdym zawsze to klientom również mówimy. Jeśli Państwo wybiorą się do nas z czujnikiem lakieru, to też nie jest dla nas żaden problem. Tak jak powiedziałem, lakierowany w tym samochodzie jest tylko i wyłącznie przedni zderzak. Reszta elementów, wszystkie elementy są w pierwszym oryginalnym lakierze, tak więc chyba nawet gdybym Państwu nie powiedział o tym zderzaku, to Państwo by się o tym również nie dowiedzieli, ale to nie o to chodzi, nie, nie w tym jest sens. Moim zdaniem klient, kupując samochód, ma wiedzieć o nim wszystko. Na przednim zderzaku nie zauważyłem żadnych rys.
Wszystko jest bardzo dobrze. Na przedniej masce oczywiście z racji wieku cztery pięć delikatnych odprysków też praktycznie gołym okiem niezauważalne. Później sobie też odpalimy samochód, pokażę Państwu, jak te światła świecą, a myślę, że w tym miejscu, gdy znają już Państwo historię samochodu oraz jego zewnętrzne niedoskonałości, możemy przejść do wnętrza. We wnętrzu naprawdę dzieje się bardzo dużo, a to też ze względem wyposażenia tego samochodu. Bagażnik, jak teraz Państwo widzą, może na pierwszy rzut oka nie jest najwi- największych rozmiarów, ale już wszystko Państwu pokazuję. Roleta bardzo fajnie nam się chowa. Z boku mamy haczyk na zakupy, z drugiej strony znowu haczyk na zakupy. Znajdzie się tutaj również podświetlenie bagażnika. Tymi wajchami możemy po prostu złożyć tylne fotele. Wtedy mamy dokładnie taką przestrzeń, praktycznie płaska przestrzeń ładunkowa. Ale to, co też chciałem Państwu zaprezentować, to właśnie taki fajny system oddzielania różnych rzeczy, żeby po bagażniku nam się one nie walały. Również możemy to zrobić oczywiście w inny sposób, czyli pod spodem oczywiście zestaw naprawczy oryginalny, czyli możemy sobie te dwie półki po prostu schować poziom niżej. One tutaj mają również swoje miejsce i wtedy robi się już nam coś takiego, więc jeszcze więcej tego miejsca na bagaże w tym samochodzie jest. Więc myślę, że każdy tutaj znajdzie rozwiązanie dla siebie. Można tu odgradzać, można te półki wyciągnąć, bądź schować właśnie pokład niżej. I myślę, że wszystko, co Państwo będą chcieli wrzucić do tego samochodu, się zmieści. Półkę oczywiście chowamy, czyli wszystko działa jak należy. Bardzo fajnie, ponieważ również z poziomu bagażnika możemy bezkluczykowo poprzez ten przycisk zamknąć samochód. Jeśli ktoś nie wie, co to znaczy bezkluczykowy dostęp, kluczyki do tego samochodu są akurat dwa, więc cały komplet bardzo fajnie. Wystarczy, że tą kartę, czyli kluczyk, będą Państwo trzymali w kieszeni, w torebce, bądź nawet w ręce. Nie musimy nic klikać na tych kartach, na kluczykach, tylko mamy takie fajne przyciski do otwierania, zamykania. Właśnie dlatego chwalę sobie to, że Renault pomyślało o tym, by w bagażniku również zrobić taki przycisk, żeby nie trzeba było za każdym razem wracać do tych przednich drzwi i zamykać samochód, więc jest to bardzo fajne rozwiązanie. Szkoda, że nie wszystkie marki właśnie w coś takiego idą. A jeśli chodzi o wnętrze, wnętrze w stanie perfekcyjnym, sześćdziesiąt tysięcy kilometrów przebiegu. Auto używane osobiście przez nas do celów prywatnych, tak więc szczegółowo dbane o każdy detal. Mamy półskórzaną tapicerkę. Tutaj wszystko jest w bardzo dobrym stanie, nic nie jest powycierane. Miejsce na jakieś drobne przedmioty, oczywiście cztery elektryczne szyby. Świetne fotele z bardzo ładnym przeszyciem, jak Państwo zobaczą. Oczywiście na dwóch tylnych bocznych fotelach mamy mocowania Isofix. Na środku podłokietnik z dwoma uchwytami na napój. W przednich fotelach z tyłu mamy takie kieszenie na jakieś drobne przedmioty. Tutaj również miejsce do zagospodarowania oraz wejście na zapalniczkę dokładnie w tym miejscu. Gumowe Dywaniki tylko i wyłącznie są do tego samochodu. Bardzo fajnie, ponieważ z tej pozycji możemy również zablokować drzwi. Gdy na przykład wasze dzieci mają e, taką przypadłość, że lubią się bawić tymi klamkami podczas jazdy, to wystarczy zablokować tą wajchę i od środka drzwi już się nie otworzą. Więc jest to bardzo również fajna, bezpieczna opcja. W wielu modelach e, właśnie taki system jest montowany. Jak najbardziej e, jest to dobry wybór. Z tej strony nic się tutaj nie różni. Te przeszycia na fotelach możemy, które są na fotelach, możemy również znaleźć w tym miejscu. Wygląda to bardzo estetycznie. Generalnie ten samochód świetnie wygląda. Z tej strony wszystko jest tak samo jak i z drugiej. Niech Państwo zobaczą, ta deska naprawdę e, muszę przyznać, że wyszła Francuzom. Bardzo ładnie się to wszystko prezentuje. Tapicerka e, od strony pasażera, oczywiście elektryczne szyby. Z tej pozycji również możemy zamknąć bądź otworzyć samochód. E, w drzwiach kieszeń tutaj nie, niestety wchodzi półlitrowa butelka tylko i wyłącznie. E, to już z doświadczenia Państwu od razu powiem. E, fotel oczywiście regulowany przód, tył, góra, dół. E, fotel z takim trzymaniem bocznym, półskórzany, w bardzo fajnym przeszyciu. E, bardzo ładnie się to wszystko prezentuje. Cała deska rozdzielcza może się Państwu wydawać skomplikowana na pierwszy rzut oka, aczkolwiek zaraz do niej wrócimy, wszystko Państwu wytłumaczę. Bardzo fajnie, ponieważ z tego poziomu możemy wyłączyć poduszkę powietrzną e, pasażera. Gdy na przykład podróżuje z nami dziecko z przodu, to jak Państwo pewnie wiedzą, wskazane jest wyłączenie właśnie tej poduszki i tutaj prostym ruchem możemy to wykonać. Schowek sporych rozmiarów, nie oszukujmy się, niech Państwo zobaczą, naprawdę jest tutaj tego miejsca sporo. W schowku mamy książkę serwisową, e, troszeczkę jest tych wpisów, faktur za różne e, wymiany w Niemczech, ale ja dążę do tych chyba najważniejszych, czyli do tych auto regularnie, regular, regularnie, e, przepraszam, e, w Niemczech serwisowane, jak Państwo widzą. E, do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przebieg czterdzieści dziewięć tysięcy kilometrów. Później praktycznie samochód trafił w nasze ręce, był serwisowany tutaj u nas w naszym warsztacie. Wszystkie oczywiście naprawy, wymiany były robione na bieżąco, ponieważ no jest to <laughs> dla nas jak najbardziej normalna rzecz. Tak jak mówiłem, jeszcze raz to powtórzę, w samochodzie mamy wczoraj wymieniony nowy olej w silniku, filtr oleju, filtr powietrza oraz filtr kabinowy dodatkowo. Tak zapobiegawczo świece zapłonowe, po to, by przyszły właściciel nie musiał w ten samochód inwestować żadnych pieniążków, po to też, żeby przyszły właściciel wiedział, że to wszystko w tym samochodzie jest wykonane. Akurat o eksploatację jak najbardziej dbamy, uważam też, że trzeba dbać, ponieważ gdy dbamy o samochód, to samochód na pewno odwdzięczy nam się bezproblemową jazdą. Wrócę na szybko do kluczyków. Tak jak mówiłem, mamy tutaj dwa kluczyki. One są w takim etui, ponieważ nie chcieliśmy ich uszkodzić czy po prostu porysować, ponieważ są one bardzo ładne. Ten szczególnie z białym wykończeniem, niech Państwo zobaczą, jak to elegancko wygląda. To jest właśnie ta karta, czyli kluczyk. Wezmę je teraz ze sobą.
Jak Państwo widzą, nic nie dotykam na kluczykach. Klikam przycisk. Samochód mamy zamknięty. Kluczyk mamy w torebce, kieszeni, obojętnie gdzie przy sobie. Klikam przycisk. Samochód mamy otwarty. I tak samo jeśli chodzi o odpalanie tego samochodu, nie ma tutaj żadnego slotu, stacyjki, wejścia. Kluczyki kładziemy z boku, czyli tak jakbyśmy kładli obok torebkę. Od razu nas tutaj renówka e, wita w multimediach. Klikamy przycisk i samochód mamy odpalony. To, co chcę Państwu zaprezentować, to całe wyposażenie. Nie wiem, czy starczy mi na to czasu. Cztery elektryczne szyby po lewej stronie, możliwość zablokowania centralnego zamka, przycisk, który blokuje tylne szyby. Oczywiście elektrycznie składane lusterka z jednej i z drugiej strony działają tak, jak Państwo widzą. Oczywiście regulacja tych lusterek, regulacja wysokości świateł, system Eco, nigdy na nim nie jeździliśmy, uważam, że nie jest to coś, co powinno być włączone w samochodzie. Czytelny wyświetlacz, mamy tutaj bodajże cztery tryby tego wyświetlacza, które możemy zmienić prostym ruchem. Całe menu, jak i komputer pokładowy, jak Państwo zobaczą, w języku polskim, brak komunikatów pamięci, samochód nie generuje żadnych błędów, wszystko jest z nim jak najbardziej w porządku. Pełny komputer pokładowy, pełna nawigacja, wszystko dotykowe, jak Państwo teraz właśnie widzą. Na przykład weźmiemy sobie wyświetlacz, czyli licznik i niech Państwo zobaczą, mamy raz, dwa, trzy, cztery style i jeden przycisk zmienia nam się cały wyświetlacz. Możemy to dostosować oczywiście pod siebie, również kolory możemy zmieniać tych wyświetlaczy środkowego, jak i tutaj multimediów. Mamy również profile kierowcy, czyli mamy dwóch kierowców, załóżmy mąż z żoną. Żona preferuje inny tutaj styl wyświetlacza, nie ma żadnego problemu. Wystarczy, że sobie go ustawi, przypisze do swojego profilu, ponieważ możemy tutaj również, tak jak powiedziałem wcześniej, zmieniać profile. Mamy sześć aż profili do zapisania, więc bardzo fajnie. E, oczywiście kierownica skórzana w bardzo dobrym stanie, w żadnym stopniu nie jest zniszczona. Z lewej strony przyciski służą do tempomatu bądź limiteru, który włącza się w tym miejscu. Jak Państwo widzą, regulator, ogranicznik, wszystko na swoim miejscu. E, z lewej strony e, wszystkie przyciski do menu, do komputera oczywiście, klakson, wszystko działa. E, kierownica również wielofunkcyjna, sterowanie multimediami, jak Państwo widzą, odbieranie, odrzucanie połączeń. Radio oczywiście ma zestaw głośno mówiący, możemy puszczać swoją ulubioną muzykę z telefonu. Wszystko działa świetnie, jak Państwo widzą. Nawet mamy rozpoznawanie jakości powietrza. Wystarczy, że sobie klikniemy, usuwanie zapachów, włącz, wyłącz, to wszystko działa automatycznie. Radio oraz oczywiście nawigacja. Wszystko działa świetnie, intuicyjnie, nic się tutaj nie zawiesza. Niżej panel to panel klimatyzacji. Mamy automatyczną dwustrefową klimatyzację, mamy nawet podgrzewaną przednią szybę.
Dwa wejścia na U S B, wejście zapalniczki, miejsca, duże miejsce na jakieś drobne przedmioty, sześciobiegowa manualna skrzynia biegów, elektryczny hamulec ręczny. W tym miejscu mamy podgrzewane fotele sterowane w dwóch e, tak naprawdę mocach oraz ten system, e, który oczywiście działa. Jest to bardzo inteligentny e, system, tak bym to nazwał, e, kontroli trakcji. Niech Państwo o tym poczytają, aczkolwiek ja też mogę Państwu podesłać całą rozpiskę, jak to wszystko działa. Schowek głęboki, e, praktycznie półtora litrowa butelka tutaj wchodzi bez jakiegokolwiek problemu. E, Skórzany podłokietnik, więc bardzo fajnie, miękki. I tutaj jeszcze druga funkcja otwarcia na jakieś drobniejsze rzeczy. Samochód oczywiście posiada również LEDowe podświetlenie wnętrza. Cała deska czysta. Niech Państwo zobaczą, jak to ładnie się prezentuje. Moim zdaniem naprawdę świetny samochód. Auto mamy teraz odpalone, światła na zero, więc mamy światła L E D do jazdy dziennej. Fotel kierowcy również w bardzo dobrym stanie, nie nosi większych oznak zużycia. Jedynie tutaj ta chromowa listwa jest troszeczkę porysowana od wchodzenia, wychodzenia, niestety, jak Państwo widzą. I to też Państwu zostaje zaprezentowane. Państwo mają wiedzieć wszystko o tym samochodzie. Z przodu teraz świecą nam się światła LEDowe do jazdy dziennej. Na wideo pewnie one będą mrygać, jest to tylko i wyłącznie złudzenie wideo. Z tyłu również światła LEDowe. Auto jeszcze posiada czujnik deszczu, oczywiście aktywne rozpoznawanie znaków, asystenta zmiany pasa ruchu. To wszystko możemy włączyć, wyłączyć, przypisać do profilu kierowcy. Wszystko Państwo mogą ustawić pod siebie. Moi drodzy, świetny samochód z prywatnych naszych rąk na sprzedaż. Renault Kadjar z dwa tysiące szesnastego roku z przebiegiem zaledwie sześćdziesięciu tysięcy kilometrów. Auto w bardzo dobrym stanie technicznym oraz wizualnym. Wszystkie jego mankamenty, niedoskonałości zostały Państwu przekazane, przedstawione, tak więc zapraszam do kontaktu, oględzin, jazdy próbnej, do sprawdzenia również w samochodzie na wybranej stacji kontroli pojazdów bądź autoryzowanej, autoryzowanym serwisie. Niczego się tutaj nie boimy, nic nie mamy do ukrycia, więc jak najbardziej zapraszam, by jeszcze mocniej podkreślić atuty tego egzemplarza. Na dzisiaj to wszystko. Jeśli Państwo potrzebujecie większej ilości informacji, zdjęć poszczególnych elementów, nie ma to dla nas żadnego problemu. Zapraszamy do kontaktu. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, hej!